Szanowni Państwo, cały mijający i kończący się już rok 2011 upływał w parafii ewangelicko-augsburskiej w Świdnicy pod znakiem dziesięciolecia wpisu na listę Światowego Dziedzictwa Zabytków Kultury UNESCO. We wrześniu odbyła się pierwsza religijna część uroczystości, natomiast w tej chwili 3 dni po dacie wpisu, ponieważ 13 grudnia 2001 roku Kościoły Pokoju w Jaworze i w Świdnicy zostały wpisane na tą prestiżową listę. Pragniemy i my obchodzić ten jubileusz, ale również go zakończyć w sposób rzeczywiście mocny i znaczący. Chcielibyśmy Państwa bardzo serdecznie zaprosić już od godziny 11 do Teatru Miejskiego w Świdnicy na uroczystości, w czasie których będziemy gościć Jego Ekscelencję ambasadora Królestwa Szwecji Staffana Herrströma, pana marszałka województwa dolnośląskiego Rafała Jurkowlańca, wielu znakomitych gości, którzy uświetnią naszą uroczystość. Te uroczystości potrwają gdzieś do godziny 13:30, więc nie za długo, ale będą bardzo ciekawe wystąpienia gości mówiące o kościołach pokoju, mówiące o zasadach nie tylko ich budowy, ale będzie również możliwość posłuchania dyskusji na temat przyszłości, w jaki sposób rozwijać te miejsca, w których te kościoły stoją, co zrobić, żeby również nasze miasto mogło na tym wiele skorzystać. Natomiast o godzinie 15:30 pod Kościołem Pokoju zostanie przez pana ambasadora Herrströma odsłonięta tablica upamiętniająca wizytę ich królewskich mości w Kościele Pokoju w maju tego roku. Również i na tą skromną, niedużą uroczystość Państwa zapraszamy. I ostatnim akcentem tego dnia będzie o godzinie 17 w muzeum naszym w Rynku w Świdnicy otwarcie wystawy mówiącej o życiu Kościoła Pokoju. Zdjęcia zostały wykonane przez Bożenę Pytel. Serdecznie i gorąco na te wszystkie uroczystości Państwa zapraszamy. Będziemy zaszczyceni, jeżeli Państwo znajdziecie czas i będziecie w nich uczestniczyć.